Bom dia, alunos de português. Dziś przygotowałam dla Was drugą część najczęściej używanych czasowników w języku portugalskim. Jeśli przegapiłeś lub przegapiłaś pierwszą część, znajdziesz ją w teczce Gramatyka na 5+. Po dzisiejszych dwóch filmikach mam nadzieję, że będziesz znał, znała już 30 najczęściej używanych czasowników. Trzymam kciuki. Zaczynamy.
Beber.
Pić. O que bebes ao pequeno almoço? Co pijesz na śniadanie?
Eu bebo um café com leite e uma água sem gás.
Ja piję kawę z mlekiem i wodę niegazowaną.
Cantar.
Śpiewać. Gostas de cantar? Lubisz śpiewać?
Sim, até gosto muito, mas só canto quando estou sozinho em casa.
Tak, lubię, nawet bardzo, ale śpiewam tylko, gdy jestem sam w domu.
Achar.
Sądzić, uważać. O que achas dos portugueses? Co sądzisz o Portugalczykach?
Acho que são muito simpáticos e abertos.
Uważam, że są bardzo sympatyczni oraz otwarci.
Amar.
Kochać. És aficionado de alguma coisa? Jesteś miłośnikiem czegoś?
Eu amo os animais. Amo os cães. Acho que o cão é o melhor amigo do homem.
Kocham zwierzęta, kocham psy. Myślę, że pies jest najlepszym przyjacielem człowieka.
Comprar.
Kupować. Onde compras as frutas e os legumes? Gdzie kupujesz owoce i warzywa?
Eu compro no Pingo Doce. Co ja Biedronce?
<laughs> Kupuję w Biedronce.
<laughs> Kupuję w Biedronce. Comer.
Jeść. Comes mais carne ou peixe? Jesz więcej mięsa czy ryb?
Durante o inverno como mais carne, mas durante o verão como mais peixe.
Zimą jem więcej mięsa, ale latem jem więcej ryb.
Ler.
Czytać. Onde lês os livros? Gdzie czytasz książki?
Leio os livros em casa, mas durante o verão gosto mais de ler na praia.
Czytam książki w domu, ale latem wolę czytać na plaży.
Vender.
Sprzedawać. Queres vender o teu carro? Chcesz sprzedać swój samochód?
Não, gosto muito dele.
Nie, lubię go.
Esquecer.
Zapominać. Do que te tens esquecido mais ultimamente? O czym ostatnio zapominasz?
Ultimamente tenho-me esquecido do guarda-chuva.
Ostatnio zapominam o parasolce.
Lembrar.
Pamiętać. Lembras-te do João da nossa universidade? Pamiętasz Jana z naszej uczelni?
Sim, lembro-me dele. Muito bem. Ontem até falei com ele.
Tak, pamiętam go bardzo dobrze. Wczoraj nawet z nim rozmawiałem.
Fazer.
Robić. O que fazes ao fim de semana? Co robisz w weekend?
Durante o fim de semana não trabalho. Aproveito para descansar.
W weekend nie pracuję, odpoczywam.
Jogar.
Grać o sporcie. Com que frequência jogas tenis? Jak często grasz w tenisa?
Todos os fins de semana jogo ténis.
W weekendy gram w tenisa.
Tocar.
Grać na instrumencie. Sabes tocar algum instrumento? Potrafisz grać na jakimś instrumencie?
Agora não, mas quando era pequeno tocava guitarra.
Teraz nie, ale kiedy byłem mały, grałem na gitarze.
Viajar.
Podróżować. Para onde vais viajar nas férias? Dokąd jedziesz na wakacje?
Vou para os Açores.
Jadę na Azory.
Gostar.
Lubić. Qual é o teu prato favorito aqui em Portugal? Jakie jest twoje ulubione danie w Portugalii?
Eu gosto muito de bacalhau à Brás.
Bardzo lubię dorsza à Brás. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że filmik Ci się spodobał. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę. Jeśli masz pomysł na inne filmiki, które mogłabym dla Was nakręcić, daj koniecznie znać w komentarzu. Oczywiście zaproszę Cię również serdecznie do subskrypcji kanału i do regularnej nauki, bo systematyczność, tak jak wiesz, to podstawa. A tymczasem do następnego razu. Tchauzinho!